The very long cave. No nie! Wiecie, jaki to level, co? <laughs> Haha. W którym co kamera robi? No. Właśnie to. Niektórym tylko jedno w głowie i odbierają moje słowa dwuznacznie! Ha! Dobra, łożesz, kurde! Wyobraź sobie, stoisz sobie w jakiejś jaskini i nagle spada ci na łeb takie coś. No to jest po prostu niemożliwe. Pum, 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 pum. A to jest lawa, ja na nie muszę uważać chyba, tak? Czy nie? O mój Boże, podpalony Shy Guy. Ej, stary, tam spróbuj tym lodowym kolcem może, czy czymś. O, ile jest lodowy? Nie no, lodowy, lodowy, na stówę. Aha! Podstęp, co? Nie? Myślałem, że będzie jakiś warp zone, a tutaj nic. Dlaczego? Się pytam. Bang. Wow, wow. Hej, yep. Nie, ta gra ma naprawdę fajną muzyczkę. Ścieżka dźwiękowa nie jest zła. The fuck are you doing? Pam, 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 pam. O, rety, co za ślimacze tempo! Wow. Jesteś podpalony. Ach, znowu sobie poczekamy. No dalej, szybciej, Boże, co jest? O, tu, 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 tu można iść, tu można wejść. Nie? Nie można wejść? Why not? Ej, co jest? Chociaż może to i lepiej, że wiecie, kamera nas ciśnie. Inaczej pewnie bym już się zgubił i bym latał w tej i w tej, nie wiedząc, co mam robić. No. Jej, dla kamery. No kurde, chcesz mnie zabić? Swoją drogą dziwne, że to nas nie rani. Taki kloc spadający na łeb. Ha! Ale ja przechwyciłem w powietrzu. Dobrze, na kogo by tu wykorzystać mojego Fire Hadoukena?
Nie mam pojęcia. Może na tobie. Hadouken! Ej, to działa. Huja! Dawaj, zjedz go, zjedz go, zjedz go. Nie możesz? A czemu tam tego mogłeś? Pam, pam, pam. Udało się. Nie dowierzałem, ale jednak się udało. <laughs> No dalej, szybciej, jasnej cholery, ludzie, ludzie, no. Wow! Tak, czy to już koniec? Ej, co to za drzwi? Nie zauważyłem ich! A tu ślepy zaułek. Nie, no nie. Okej. Checkpoint. Dobrze. Kwiatek. No nie, no znowu nie! A, ale teraz jest trochę szybciej, to nawet fajnie. O kurde, o w mordę, o nie, o nie, nie! Ej. Co wy tak zapierdzielacie w te i w te? Zjem was wszystkich. Wow! Nie! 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 <laughs> Kurde! To już było arcychamskie. Tak jest. Chytre, chamskie i w ogóle... Kurde... Niesprawiedliwe jak... Dobra, przeboleję. Przeboleję to trudno, niech będzie. Ale tym razem nie będzie efektu zaskoczenia. O nie! Szybciej, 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 zapierdzielaj, zapierdzielaj, bądź szybszy! Ta jest, Yoshi, you're the best around! Dawaj! Mordo, co jest? Wow. Ja was zniszczę. Albo to coś. Dobrze. No to dobra. Jak już mówiłem, nie dam się! Oh no!
Widzicie? Yeah. One up. Nie trafiałem! <laughs> Nie trafiłem! Nie trafiłem! Kurde! Się wysłowić nie umiem nawet <laughs> dobrze czasami. Ale arcypech dzisiaj, no. Nawet żadnych bonusów nie mogę, tylko te smutne minki mi się trafiają. I w ogóle nic mi nie działa. No na razie to Fraps ten jeden działa, no. 72! Nie tak źle! High score. Ej, ja to może nawet dzisiaj ukończę. Jeżeli mi technicznie wszystko pozwoli. The Deep Underground Maze. Nie! Głęboki podziemny labirynt. No chyba sobie jaja robicie. Wow. Nintendo, co ja wam takiego zrobiłem i reszta graczy, co? Że nas tak karzecie tymi labiryntami. No naprawdę, no. Powiedzcie szczerze, bo ja nie wiem. Co? Zawsze byłem z wami, Nintendo. Nigdy na przykład nie byłem za Sego. No. Oczywiście jeśli chodzi o Sony, no to nie ma co tu <laughs> nawet porównywać moim zdaniem, ale i tak zawsze was lubiłem. Więc do jasnej cholery, ja się pytam, po co jakieś zasrane labirynty, no. Czy to jest konieczne? Uważam, że nie. Kurde. O, w mordę, no chyba sobie jajca robicie, co? Okej, takim oto trikiem mi się udało, a ty spierdzielaj na dół! Marian, jeżeli tutaj się nie zjawisz... No, zjawisz się. Fajnie. Aaaa, nie! Okej. The deep fucking underground maze! Awesome! Check, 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 check. O mój panie, Lord, what the hell's going on? Znowu coś mi przycięło na moment.
Ach, więc to tak! No proszę. Moje, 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 moje. A co tu jest? Aha! A, jeszcze nie. Za szybko się cieszę. Dopiero jak znajdę klucz, to wtedy powiem aha! No, może być. Dobra, dobra. Jeszcze trochę, jeszcze trochę, jeszcze trochę. To zdążysz, zdążysz! Aaaa! Stój! Dawaj! Tak! O to chodziło! Właśnie, dokładnie tak. Czekaj! O się rozpędził dziad, ach, chrzanić go. To jest moje, moje. A, stój, bo mi jajka rozjedziesz. Dobrze. Zapierdzielaj! No jeszcze, jeszcze, jeszcze. O, czekaj, tu jest klucz. Tak. Nie da się jeszcze w tę stronę, nie da. Okej. Teraz tędyk. Wow, co to jest? Ja się pytam. A więc to tak! Podajesz się za ducha. Nie, jak na razie nie jest to jakiś strasznie zły labirynt, słuchajcie. Mogło być gorzej, o wiele gorzej. Ale jeszcze nie będę chwalił dnia przed zachodem słońca. O, właściwie to już ciemno się robi. Ale chrzanić to. Wow! Yoshi, nic ci nie jest? O mój Boże, chyba upadłeś na coś, na co nie powinieneś upaść. Wszystko w porządku z jajkami? No, jajka całe. Raz, dwa, a nie będę ich liczył. W porządeczku. O mój Boże! You just have to be shitting me. Czekaj. Moje, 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 moje! Tak. Okej. Bryknijmy sobie. Wow, ale Matrix. A, to ten Stalker. Awesome.
Co? Nie no, co wy? Oszaleliście? Więc jest jeszcze jakieś tajne przejście, które ja oczywiście znajdę! Za godzinę pewnie. Shy Guyu płonący! Wow, nic ci nie jest? Dobrze, idziemy tu. Ale czy my tu nie byliśmy? Sądzę, że byliśmy. Nie, nie byliśmy. What the... Aha, to co walą Hadoukenami oczywiście. Awesome. To na pewno nawiązanie do Street Fightera. Mają nawet te takie stroje jak, wiecie, Ryu. Spójrzcie tylko. Widzicie karate stroje białe? Aż więc to ty tak mnie chciałeś załatwić. Jednak to ja załatwiłem ciebie. Okej, to rozumiem. Hya. Yep. Up, up and away. Wow, co jest? Czekajcie wy. Mam cię. Sneaky bastard. Hya, hya. Co jest? Nie mogę cię spalić? Nie może być. Dobra, więcej jajek nie potrzebuję. Kurde, przestań mnie wkurzać, cholera jasna, spierdzielaj stąd. Dziad jeden. No, jeszcze raz. Nie, nie chciałem aż. O! I znowu to samo, no znowu tam muszę iść, tak? Super ekstra. Nie, ten kwiatek mnie nie obchodzi. A może to tu trzeba iść? Okej, idziemy tu. To faktycznie jest labirynt. Stój, co tu jest? Aha, wiedziałem, że coś będzie. Dawaj mi to. Aha, aha, aha. Bam. Wow, co jest? Fraps, nie tnij mi się tutaj teraz. Nie, czekaj. Tu nic nie ma? Nie no, tutaj to już byłem chyba.